Witam, siemanko, z tej strony Kacper z Wrestlingoholic, a to WrestlePredykcje odnośnie W W E Clash of Champions dwa tysiące dwadzieścia. Pierwszej, chciałoby się powiedzieć, gali po SummerSlam, ale nie, bo mieliśmy już Payback i minął nam prawie cały wrzesień i mamy kolejne pay-per-view. Znowu w W W E ThunderDome, tym całym wielkim ThunderDome w Amway Center w Orlando na Florydzie, z wirtualnymi fanami niczym w meczach N B A, które mamy obecnie. I karta Clash of Champions co jak co wygląda nawet naprawdę ciekawie. Ciekawy wrzesień, trochę chaotyczny ten pierwszy miesiąc po SummerSlam. Troszeczkę dużo nawalonych rzeczy mieliśmy, ale, ale w miarę to całkiem, całkiem wygląda i chyba warto raczej spojrzeć sobie na Clash of Champions. I zbędnie nie przedłużając, przejdźmy do samych predykcji tej gali. Również pragnę dodać, że żeby urozmaicić nasze predykcje, również będę podawał mniej więcej kursy bukmacherskie, jakie są. Takie trochę osiemnaście plus trochę treści, by można powiedzieć, ale no żeby po prostu urozmaicić nasze całe WrestlePredykcje, stwierdziłem, że dodamy sobie smaczku hazardu, chociaż ja generalnie nie zachęcam do hazardu, po prostu dla urozmaicenia predykcji. Kto jakby chciał, ma powyżej osiemnastu lat i chciałby poobstawiać sobie, no to żeby wiedział, był doinformowany też i co jak co, jak z kursami to wszystko stoi. Jeżeli chodzi o informacje takie stricte odnośnie gali, bo dużo ludzi o to pyta, no to kick-off mamy o godzinie dwudziestej czwartej czasu polskiego, a karta główna rozpoczyna się o godzinie pierwszej. Tak więc w kick-offie mamy walkę o W W E Raw Women's Championship, gdzie Asuka postawi na szali swój pas przeciwko niespodziewanej dość pretendentce Zelinie Vedze. Zelina Vega, która zdobyła miano pretendentki do Raw Women's Championship, pokonując Mickie James. I tak ona troszeczkę znikąd się wzięła nam jako pretendentka do Mistrzostwa Raw Kobiet. No i tutaj i też jest w ogóle typ jeden zero pięć na Asukę wręcz, no to moim zdaniem Asuka bezproblemowo powinna tutaj obronić Raw Women's Championship. Też patrząc z innych perspektyw, no to Zelina Vega raczej tutaj jest chwilowo wrzucona na dłuższą metę, raczej większych jakichś planów odnośnie jej jako singlowej kariery nie ma, raczej ona wróci do story z Andrade i Angelem Garzą wkrótce, więc moim zdaniem Zelina Vega gładko przegra tutaj z Asuką, a Asuka pewnie przesunie się do jakiegoś innego story, może, nie wiem, z Shayną Shayną Baszler, Nią Jax czy kimś takim, nie wiem.
kimśkolwiek innym z rosteru Raw. Może Peyton Royce albo Bianca Belair, bo one mają być niby puszowane. Zobaczymy, kto wie. Na Clash of Champions Asuka powinna wyjść. Kurs na nią jest jeden zero pięć, więc taki pewniaczek. Następną walką jest właśnie walka o W W E Raw Tag Team Championship, gdzie The Street Profits, mistrzowie Angelo Dawkins i Montez Ford, zmierzą się przeciwko Andrade i Angelowi Garzie. Po raz milion któryś tysięczny raz oni się zmierzą ze sobą. Ten story trwało całe lato, trwa teraz na jesieni. Widać, że tego storyline'u nie widać końca. No i tak, kursy są identyczne na nich, y, jeżeli chodzi o jakąś tam bookmacherkę, jeden osiemdziesiąt trzy na każdy z tag teamów, więc widać, że nie ma faworyta. No i też ja nie mam zbytnio faworyta tutaj, nie wiem, na kogo się zdecydować. Ostatecznie bym postawił na Street Profits jednak. Andrade i Angel Garza, nie widzę ich po takim długim czasie. Tyle razy już przegrywali o Raw Tag Team Championship, że wątpię, że oni ostatecznie po nie sięgną. Byłoby to niespodzianką niesamowitą, gdyby oni to zrobili, ale nie widzę ich na dłuższą metę z tymi pasami, więc stawiam na Street Profits. Wy zdecydujcie, jak chcecie, na kogo postawić. Ja bym postawił na Dawkinsa i Forda, bo coś mi się wydaje, że po Clash of Champions pójdziemy w rozpad Andrade i Angela Garzy, a Zelina Vega po prostu stanie po stronie jednego z nich i tyle. Tak się to skończy. Kolejna walka to jest starcie o W W E United States Championship, gdzie nowy mistrz Bobby Lashley z The Hurt Business postawi tytuł na szali przeciwko byłemu mistrzowi Apollo Crewsowi. Apollo Crews, który w trakcie lata miał naprawdę dobry run z United States Championship i wydawałoby się, żeby było nawet fajną sprawą, gdyby Apollo tu odzyskał tytuł przy pomocy swoich przyjaciół, ale nie widzę Lashleya z The Hurt Business u boku, żeby on teraz stracił United States Championship, które dopiero co zdobył na Payback na początku tego miesiąca, w sensie pod koniec sierpnia bardziej, whatever. No Lashley moim zdaniem powinien obronić pas. Kurs na niego jest jeden dziesięć, gdzie na Apollo jest pięć pięćdziesiąt, więc moim zdaniem też Lashley to pewniaczek. Bobby powinien obronić tytuł, wielki Bobby powinien obronić, The Almighty Bobby Lashley. Niestety Apollo przegra, możliwe, że tu Retribution będzie miał interwencję, możliwe, że będzie to jakiś no contest, że Retribution tam zaatakuje ich obydwu, bo wiemy, że mają na pieńku z The Hurt Business, mają na pieńku z Apollo Crewsem i przyjaciółmi, więc no, no trochę, trochę tutaj mają interesu, to całe Retribution, które jest, no ja nie, nie kupuję tej stajni trochę. No i moim zdaniem, jeżeli nie będzie interwencji, no to Lashley wygrywa, a jeżeli będzie, no to no contest. Kolejne starcie to walka o W W E SmackDown Tag Team Championship, gdzie Cesaro i Shinsuke Nakamura zmierzą się z Lucha House Party, czyli kimś z trójki Kalisto, Gran Metalik i Lince Dorado. Taki jakiś skład będzie. Stawiam, że to może być e, Kalisto i Gran Metalik, patrząc na wydarzenia ze SmackDown, że raczej Lince odsuniemy od tego starcia. Tak mnie się wydaje. Ale tak czy śmak, Cesaro i Nakamura powinni obronić swoje pasy bezproblemowo. Tutaj nie ma raczej pogadanki, bo Lucha House Party zmierzamy raczej w drogę rozpadu ich niż y, ewentualne zdobycie SmackDown Tag Team Championship. Tym bardziej, że na ostatnich epizodach Friday Night SmackDown dostawali spory oklep od Nakamury i Cesaro, więc nie wydaje mi się, żeby oni mieli tu wygrać. Kurs na Nakamurę i Cesaro jeden trzydzieści pięć do dwa osiemdziesiąt pięć na Lucha House Party, więc też Nakamura, Cesaro pewniaczki i oni powinni zwyciężyć. Kolejne starcie to walka o kolejne tag teamowe mistrzostwo W W E Women's Tag Team Championship, gdzie Nia Jax i Shayna Baszler, mistrzynie, postawią pasy na szali przeciwko The Riott Squad, Ruby Riott i Liv Morgan. I wydawałoby się logiczne, że Riott Squad powinny tu wygrać, tym bardziej, że są prawdziwym tag teamem w porównaniu, że Baszler i Jax są takim składanką na siłę, więc moim zdaniem, pomimo tego, stawiam na Shayna Baszler i Nia Jax. One niedawno zdobyły pasy na Payback dokładnie. Kurs na nie jest jeden dwadzieścia pięć. Jestem zdziwiony, że aż taki niski, ale widać, że też e, i w bukmacherce wiedzą, że one są takim zdecydowanym faworytem, więc nie dziwię się i też moim typem są Baszler i Jax. Na chwilę obecną nie widzę Riott Squad, jeszcze są za słabo zbudowane Morgan i Riott, żeby sięgnąć po pasy Tag Team. Zobaczymy, możliwe, że one są przyszłymi mistrzyniami Women's Tag Team, lecz jeszcze nie teraz, bym tak stwierdził. Kolejne starcie to jest walka o W W E SmackDown Women's Championship, gdzie Bayley postawi na szali pas przeciwko Nikki Cross. Bayley po zdradzie Sashy Banks, teraz nowa solowa heelowa Bayley przeciwko Nikki Cross, która ma problemy z przyjaciółką, która jest opętana, czyli Alexą Bliss. No i właśnie moim zdaniem wygra Bayley, tu bez dwóch zdań. Nie ma się co rozwijać, bo tak jak w przypadku Street Profits i Andrade i Angela Garzy, no to to jest starcie milion pięćset, sto dziewięćset pomiędzy nimi i nie widzę, żeby Nikki Cross tu zdobyła mistrzostwo SmackDown Women's po prostu. Kurs na Bayley jeden dwanaście, czyli też pewniaczek. Bayley powinna gładko też wejść. Trochę to dziwnie zabrzmiało. Kolejne starcie to jest Triple Threat Ladder Match o W W E Intercontinental Championship, gdzie Jeff Hardy, mistrz, postawi tytuł na szali przeciwko A J Stylesowi, który jest byłym mistrzem, i Samiemu Zaynowi, który jest, podaje się za prawowitego mistrza. Nigdy tego tytułu nie stracił, rzecz jasna, bo jak wybuchła pandemia, po prostu Zayn utknął w Kanadzie i nie mógł wrócić na tapingi W W E, czy to Raw, czy to SmackDown, więc pozostał w Kanadzie, był zmuszony zwakować tytuł interkontynentalny, no i teraz ubiega się o to mistrzostwo ponownie i moim zdaniem to właśnie Sami Zayn jest faworytem tego starcia. E, nie tak jak bookmacher podpowiada, że to może być Jeff Hardy, na którego kurs jest jeden czterdzieści pięć. Według mnie będzie to Sami Zayn, kurs trzy na niego. Ze względu, pomimo tego zwycięstwa na SmackDown, wydaje się, że skoro Zayn wygrał, a Styles zniósł dwa tytuły, no to oczywiste jest, że Hardy pewnie zgarnie obydwa pasy, bo dwa pasy interkontynentalne wiszą nad ringiem. Ten Zayna też. I moim zdaniem jednak nie. W W E taki swerve zrobi nam, taką zmyłkę i to Sami sięgnie po tytuł, no bo byłoby to dziwne. Sami Zayn dopiero co wrócił i teraz by miał przegrać, chociaż to jest W W E i go średnio traktuje, aczkolwiek co jak co, ta postać Zayna jest naprawdę dobra i moim zdaniem tu też dojdzie do pomocy pewnego rodzaju. Mieliśmy to teasowane na jednym z epizodów SmackDown, po części powrót do tego konceptu stajni Artist Collective pomiędzy Cesaro, Nakamurą i Zaynem. Moim zdaniem Sami Zayn, ze względu, że Lucha House Party to są trzej zawodnicy, no to Zayn pomoże wcześniej tej nocy Cesaro i Nakamurze obronić SmackDown Tag Team Championship, pomimo tego, że teoretycznie i technicznie nie będą potrzebować pomocy Zayna, ale Zayn i tak im pomoże. Taki jest mój jakiś tam koncept, żeby później Cesaro i Nakamura odwdzięczyli się Samiemu, pomagając mu zdobywać mistrzostwo interkontynentalne i wtedy ta takie Champions Lounge się nam sklei w jedną całość i wrócimy do momentu sprzed WrestleMania, gdzie Sami Zayn razem z Nakamurą i Cesaro byli w stajni i tutaj będą wszyscy z pasami, no bo Zayn będzie miał mistrzostwo interkontynentalne, a Cesaro i Nakamura SmackDown Tag Team Championship, będzie taka mini stajnia dominująca na SmackDown, więc taki Reunion Artist Collective moim zdaniem nastąpi na Clash of Champions, gdzie nawzajem sobie pomogą, a Sami Zayn zgarnie Intercontinental Championship. Co do Stylesa i Hardego, no to nie widzę po prostu ich z pasem. Na pewno A J Styles dla, dla mnie odpada, bo ten segment na SmackDown i w ogóle nie widzę go jakoś teraz z mistrzostwem interkontynentalnym, a Jeff Hardy, no on jest taki mizerny z tym pasem, no jeszcze, jeszcze, no nie, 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 po prostu nie trafię go z tym mistrzostwem interkontynentalnym i moim zdaniem by było, gdyby trzymano ten pas z dala od Jeffa. Co jak co. Przepraszam fanów Jeffa Hardego. Następne starcie jest to walka o W W E Universal Championship, gdzie Roman Reigns, the Tribal Chief, the Big Dog, nowo koronowany mistrz Universal z Payback, zmierzy się i postawi pas swój na szali przeciwko swojemu kuzynowi, dość niespodziewanemu pretendentowi do Universal Championship, Jeyowi Uso, jednemu z braci Uso. Obecnie Jimmy Uso ma kontuzję, Jey Uso nie ma nic do roboty, wziął udział w Number One Contenders meczu na SmackDown, wygrał go i staje w szranki z swoim kuzynem Romanem Reignsem na Clash of Champions dwa tysiące dwadzieścia. No i moim zdaniem to bez problemu The Tribal Chief Roman Reigns, fajny ten nowy przydomek Romana, e, powinien zwyciężyć tutaj chyba Tutaj typ w tej walce nie podlega dyskusji. Kurs na Romana jeden zero dwa, więc moim zdaniem bezproblemowo tutaj Roman wygrywa. Nie widzę Jeya Uso z mistrzostwem Universal i chyba nikt nie widzi. To jest pierwsza obrona Romana pasa, więc nie ma szans, żeby go stracił. Jest plan jego planowany długi, heelowy title run, więc nie ma szans, żeby Reigns stracił go w najbliższej przyszłości. No i moim zdaniem są dwie opcje rozwiązania tego starcia. Jedno, Roman Reigns w heelowy sposób zniszczy Jeya Uso, pokazując, że nawet go rodzina nie obchodzi, po prostu rozwala ją jak chce. A drugi, no to będzie trochę taki screwjob, taki poke of doom trochę, że po prostu Jey Uso się podłoży łatwo Romanowi, nie będzie jakiejś walki, może będzie lekko zacięta, ale koniec końców Jey Uso jakby rozwiążą tak, że po prostu, nie wiem, położy się czy coś takiego Romanowi i dojdzie do tego, że Jey Uso koniec końców w tym storyline przejdzie i tak heel turn razem z Jimmym pewnie, który gdzieś tam wróci. Nie wiem, kiedy Jimmy Uso jest przewidziany do powrotu. Jeżeli by miał powrócić niedługo po Clash of Champions, to by było spoko. I wtedy utworzyć po prostu jedną wielką stajnię z Romanem Reignsem, taką heelową. Moim zdaniem bracia Uso przejdą ten turn i dołączą do Romana jako jedna wielka stajnia. Moim zdaniem, że e, widzę ich taką, taką samoańską mafię z Paulem Heymanem u boku jako ich takim dyrygentem, więc y, tak, gdy ten Tribal Chief i taki tribe stworzą z Usos, Roman Reigns i The Usos, więc tutaj na Clash of Champions Roman oczywiście wyjdzie z Universal Championship, a później długofalowo to zobaczymy, co z tego dalej wyjdzie. No i prawdopodobnie main eventem Clash of Champions dwa tysiące dwadzieścia jest to Ambulance Match o W W E Championship pomiędzy mistrzem Drew McIntyrem a Randym Ortonem. I tu dużo ludzi stawia na Randy'ego Ortona. Randy Orton przegrał na SummerSlam po potężnym wręcz roll-upie z zaskoczenia, czyli najniebezpieczniejszym finisherem przecież w całym wrestlingu. No i właśnie, na kurs na Randy'ego Ortona jest jeden pięćdziesiąt, wszyscy tak pewnie na tego Ortona stawiają. Mówią, skoro już przegrał na SummerSlam, teraz mamy stypulację Ambulance Match, czyli teoretycznie McIntyre jakby przegrał, to nic nie traci, bo przecież nie będzie ani przypięty, ani poddany, ani nic, tylko ewentualnie wrzucony do tego ambulansu, więc technicznie nic nie traci, jest dobrze, mocno zachowany po bardzo solidnym title reignie. Ale moim zdaniem W W E się zapędziło do rogu takiego, że a tak właściwie po co dawać ta, tytuł Randy'emu Ortonowi? Przecież on przegrał z Keithem Lee na Payback. Teoretycznie gdzieś tam ma właśnie story z Keithem Lee. I moim zdaniem Drew McIntyre, mimo że kurs jest dwa trzydzieści pięć, kuszący, ja bym postawił na Drew McIntyre'a i ja stawiam na Drew McIntyre'a. Moim zdaniem Drew obroni W W E Championship i dalej będzie mistrzem. Nie widzę po prostu teraz już Ortona jako mistrza. Miał wygrać pas na SummerSlam, przegrał, przegrał też w międzyczasie z Keithem Lee i nie widzę już teraz Ortona szczerze z pasem. Stracił ten instynkt killera trochę dla mnie. Też był kontuzjowany przez McIntyre'a i na jednym z epizodów Raw, więc moim zdaniem Drew obroni tytuł, po czym przejdzie, nie wiem, do walk z Retribution. W ogóle spodziewam się być może, że tu będzie jakaś właśnie interwencja Retribution, więc moim zdaniem zwycięży tu Drew McIntyre. Wy możecie stawiać na Ortona, ja stawiam na McIntyre'a. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Po prostu ja nie widzę Randy'ego jako mistrza. Spoko by było, bo jego postać w ostatnich miesiącach jest naprawdę, naprawdę dobra, ale fajnie się rozwija nam ten Legend Killer dwa zero, lecz y, czy na dobrą sprawę ten tytuł jest mu potrzebny? Moim zdaniem nie. A Drew McIntyre, skoro ma naprawdę bardzo solidny title reign, jest wizja na horyzoncie, że za ten miesiąc, dwa będziemy mieli znowu fanów w publiczności na, na galach W W E, więc takich prawdziwych, nie wirtualnych, więc moim zdaniem bez sensu by teraz jest, żeby McIntyre teraz stracił tytuł. No i generalnie to byłoby na tyle w typach, a co będzie moim zdaniem najlepszą walką gali? No to zdecydowanie chyba Triple Threat Ladder Match o Intercontinental Championship, tu nie podlega tego dyskusji. Typ, co będzie najlepszą starciem na gali? Może ten Ambulance Match też będzie spoko, ale moim zdaniem będzie to Triple Threat Ladder Match, to będzie najlepsza walka na tej gali. Taki mój typ personalny. No i to byłoby na tyle w WrestlePredykcjach odnośnie W W E Clash of Champions dwa tysiące dwadzieścia. Jeżeli podobał wam się ten materiał, zachęcam do dania łapki w górę, zasubskrybowania naszego kanału oraz udostępniania tego materiału. Również zachęcam serdecznie do odwiedzenia social media Wrestlingoholic, takich jak Facebook, Twitter czy Instagram, do których linki znajdziecie w opisie. A tymczasem ja byłem Kacper z Wrestlingoholic i do szybkiego usłyszenia.